Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, przygotowałem dzisiaj w serii Moto Info dla Was pięć tematów. Między innymi porozmawiamy sobie o Dallarze, porozmawiamy sobie o odcinkowym pomiarze prędkości, bo na jednym z nowych odcinków mamy pewną anomalię i pragnę mocno Waszą uwagę na to zwrócić, żebyście nie byli później zdziwieni. Potem przejdziemy sobie do pewnej hipokryzji związanej z chińskimi samochodami, by na koniec rozprawić się z tematem, bo teraz wszystkie media o tym trąbią, że za przekroczenie w przyszłym roku na autostradzie, drodze ekspresowej czy drodze pozamiejskiej będzie można trafić do więzienia od trzech miesięcy do pięciu lat i w sumie tu już powinniśmy zacząć budować te ośrodki penitencjarne, ale pozwolicie, że może też trochę uspokoję i wyjaśnię dokładnie, co ustawodawca miał w tym wszystkim na myśli. Dobra, zacznijmy sobie od Dallary. No, marka zapewne mało znana, bo jest to swojego rodzaju manufaktura, no ale w ostatnim czasie pojawił się model Stradale i to jedna sztuka na polskich drogach, no i wywołał bardzo dużo zamieszania. O co w tym wszystkim chodzi? Gianpaolo Dallara został zatrudniony przez Enzo Ferrariego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, gdy on miał dwadzieścia trzy lata. Po kilku latach przeszedł do konkurencji, gdzie w Lamborghini konstruował model Miura. Następnie zaczął tworzyć bolidy Formuły F trzy, by właśnie w ostatnich latach zająć się tworzeniem hyper samochodów. No i gdy spojrzymy na model Stradale, powiemy: wow, kawał niezłej maszyny. Pewnie V osiem pod maską osiemset koni. Nic bardziej mylnego. Co ciekawe, tam też nie ma silnika elektrycznego, a mamy pod maską silnik dwa trzy. No właśnie, EcoBoost, tego nie wiem, który ma niespełna czterysta koni mocy. To auto zbudowane jest poprzez monokok karbonowy, więc waży bardzo mało, osiemset pięćdziesiąt pięć kilogramów i na długość ma cztery osiemnaście. Dla porównania, no jest może o kilka centymetrów dłuższe chociażby od Skody Fabii, więc raczej takie małe auto ultrasportowe. Do pierwszej setki przyspiesza w czasie trzy dwadzieścia pięć. Odmiana otwarta ma kosztować około miliona czterystu w przeliczeniu na złotówki, odmiana w odmianie coupé około miliona ośmiuset. No i moje pytanie, bo tak, z jednej strony mam świadomość, zaplecza z częściami czy zaplecza serwisowego pewnie w Polsce dużego nie ma, ale wydaje mi się, że nie jedna osoba skusi się na takie auto, bo tych Porsche czy innych samochodów, które już są dosyć oklepane, jest dużo, a to auto prezentuje się na pewno w ciekawy sposób. Dajcie znać, co o tym samochodzie myślicie. I jeszcze moment dla partnera tego odcinka, marki Shell, bo zwróćcie uwagę na jedno, wiele razy Wam już mówiłem o tym, że na stacjach Shell możemy zatankować paliwo premium, mówiłem Wam o właściwościach tego paliwa, czy chociaż mówiłem o aktualnych promocjach. A dzisiaj przychodzę zupełnie z czymś innym. Mamy letnią promocję podróże z rabatami, która trwa od czwartego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku, więc czasu nie zostało już dużo, by móc skorzystać z tej promocji. A czego ona dotyczy? No właśnie dotyczy tutaj paliw podstawowych. Z jednej strony Shell FuelSave dziewięćdziesiąt pięć, z drugiej strony Shell FuelSave Diesel, więc możemy sprawić, by podróż wakacyjna była jeszcze tańsza. Ja dzisiaj tankuję lawetę, wchodzi mi tutaj siedemdziesiąt dziewięć litrów oleju napędowego. Dzisiaj od razu korzystam z tego rabatu. No właśnie, jak działa ta promocja? Rabat trzydzieści groszy na litrze dostępny jest przez cały tydzień.
Mamy już sierpień, więc można z tej promocji skorzystać jeszcze cztery razy, tankując od dziesięciu do osiemdziesięciu litrów jednego rodzaju paliwa. Nie trzeba nic aktywować ani robić zakupu. Wystarczy mieć kartę lub aplikację Shell ClubSmart i zeskanować ją przy kasie. Rabat naliczy się automatycznie. Jeżeli jeszcze nie masz aplikacji Shell ClubSmart, pobierz ją z Google Play bądź App Store i dołącz do programu. Więcej informacji o promocjach czy stacjach biorących udział w tejże promocji znajdziesz w opisie tego filmu. Zachęcam do skorzystania ze stacji Shell. Do zobaczenia na stacji Shell i smacznego hot doga. To przejdźmy teraz do tego odcinkowego pomiaru prędkości, który jest zachodnią obwodnicą Łodzi, czyli droga S czternaście na obrzeżach miasta Pabianice. Bo tak na dobrą sprawę to ten odcinkowy pomiar prędkości, który ma trochę ponad pięć kilometrów, powstał już w zeszłym roku. Ale w sumie to mniej więcej w okolicach maja tego roku dowiedzieliśmy się, że dopiero teraz został uruchomiony. Tylko tam mamy swojego rodzaju anomalię, bo jadąc w kierunku do Łodzi mamy ograniczenie sto dziesięć kilometrów na godzinę, ale jadąc od Łodzi na tej bliźniaczej drodze w drugą stronę mamy już ograniczenie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. I zwrócę jeszcze jedną uwagę, bo na całym odcinku w dłuższej szerokości mamy ograniczenie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i te znaki nie występują przy samym odcinkowym pomiarze prędkości, a z dosyć sporym wyprzedzeniem, więc warto na to zwracać uwagę. Tym bardziej, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była procedowana zmiana znaku D pięćdziesiąt jeden, czyli tego znaku z fotoradarem, który miał mieć też, e, analogicznie od razu zawarte w sobie ograniczenie prędkości, żeby wszystko było w ramach jednego znaku, tak żeby pozbyć się tej całej znakozy. Tylko dziwnym trafem w trakcie prac nad zmianą tego znaku ktoś zaprzestał tych działań, więc teraz bardzo często po prostu ten znak nie występuje blisko odcinkowego pomiaru prędkości, tylko z dosyć sporym wyprzedzeniem, więc drodzy kierowcy, bądźcie czujni, bo będzie coraz więcej tego typu odcinkowych pomiarów prędkości, gdzie no można powiedzieć, że te drogi są bliźniacze, ale w jedną, jak i w drugą stronę będą zapewne różne ograniczenia prędkości. Ostatnio dużo mówiło się o tym, jak to chińskie marki oszukują, bo one sprzedają auta nowe jako używane, że tu chodzi o pompowanie statystyk, no i wiele tutaj w mediach się na ten temat rozwijało, szczególnie jeżeli chodzi o kwestię eksportu. Prawda też jest taka, że to nie tylko chodziło o eksport, ale o też tak zwane pompowanie wewnętrznego rynku względem aktywnych polis, bo to się liczy przede wszystkim w Chinach. I wiecie co, tak chciałbym podejść ten temat z drugiej strony. Prawda jest taka, że gdyby szerzej na to spojrzeć, to w Polsce dzisiaj z dnia na dzień, żeby ukrócić ten proceder, to dwie trzecie dealerów powinno zostać zamkniętych. Przecież ten proceder jest znany w Polsce od dwudziestu paru lat. Jeżeli brakuje komuś do planu sprzedaży miesięcznego czy kwartalnego, wiadomo, że te auta wydawane są w systemie. W zależności od marki. W niektórych markach potrzeba zarejestrowania tego samochodu, takie cuda też się dzieją. W niektórych markach wystarczy uruchomienie samej gwarancji i wpisanie jakiegoś tam losowego numeru rejestracyjnego. Dopiero przy późniejszej rejestracji już takiej na finalnego klienta dochodzi do poprawiania tego wszystkiego. Ja nieraz Wam też mówiłem, idziecie do salonu, macie auto z ekspozycji, zapytajcie, czy aby na pewno nie jest też tam uruchomiona gwarancja. Kolejna sprawa, bardzo często też zdarza się, by w Polsce pompować te statystyki, oprócz takich wydmuszek na koniec miesiąca czy kwartału, Że na przykład dealer na siłę kilka demo rejestruje w tym samym modelu po to, żeby po prostu ten plan w tym wszystkim poprawić, czy z drugiej strony ostatnio też była taka sytuacja związana z jednym z koncernów, który oferował w jesienią zeszłego roku swoim pracownikom, jak i ich rodzinom w bardzo atrakcyjnych cenach. Naprawdę, bo to było za pięćset sześćset złotych możliwość wzięcia całkiem sporego suwa ze wszystkimi opłatami, z ubezpieczeniem, co tylko chcecie, na okres dwóch lat bez żadnej wpłaty własnej. No o co chodziło? Chodziło o to, żeby na koniec roku móc pokazać, że faktycznie ta marka jest dosyć wysoko, jeżeli chodzi o statystyki sprzedażowe, więc to nie jest tylko tak, że takie rzeczy dzieją się w Chinach, bo ja mam wrażenie, że my w Polsce to jesteśmy w tym jeszcze lepiej wyspecjalizowani. No to można powiedzieć, że mamy swojego rodzaju w Polsce podział. No ktoś powie, no tak, w polityce to podział jest duży. Mam wrażenie, że w motoryzacji ten podział jest podobny, że mamy dwie takie mocno od siebie odrębne grupy. Z jednej strony jest grupa osób, która mówi bardzo dobrze, niech te Chińczyki wchodzą, niech tym naszym koncernom z Europy, Japonii czy chociażby Korei pokażą, jak się robi samochody, że można to robić w przystępnych pieniądzach, a nie tylko podnosić cenę i obniżać jakość. Z drugiej strony jest grupa, która mówi, nie no co wy, wspierajmy naszych lokalnych tutaj przedsiębiorców, nie dajmy się Chińczykom wygryźć z rynku. Chociaż w sumie polskiej marki w tym nie mamy. Nie zmienia to faktu, że gdyby ktoś dwa, dwa i pół roku temu zapytał mnie, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku może być w Polsce ponad dwadzieścia marek chińskich, jeżeli chodzi o auta osobowe, powiedziałbym, no nie, no raczej nie ma takiej opcji. Jak również o to, czy one mogą mieć ponad osiem procent rynku w tak krótkim czasie. Na dziś mamy dwadzieścia dwie chińskie marki, jeżeli chodzi o auta osobowe. Z tego, co słyszałem, jeszcze w tym roku ma być około pięciu premier kolejnych marek, a w przyszłym roku ta liczba ma wzrosnąć do trzydziestu sześciu, trzydziestu siedmiu marek. Już salonów brakuje, żeby poszukiwać nowych dealers i w niektórych dealerstwach są po trzy, po cztery marki w jednym obiekcie przy jakichś tam zminimalizowanych standardach. Czy wszystkie te marki przetrwają? Uważam, że absolutnie nie. Uważam, że pierwsza dziesiątka na przestrzeni kilku lat, bo ta dziesiątka cały czas się formuje, na pewno pozostanie. Pozostałe marki, jeżeli nie będą trendowały i nie będą zarabiały, pewnie będzie swojego rodzaju rotacja bądź swojego rodzaju też rebranding. Czy te auta są atrakcyjne cenowo? No na pewno tak i to też widać na rynku, że zagorzałe tutaj marki w tych autach trochę bardziej budżetowych, chociażby Dacia, Skoda chciałem powiedzieć, chociaż Skody już bym nie nazwał marką budżetową, ale zaczęły rabatować swoje samochody, bo zaczęły zauważać, że faktycznie, czy chociażby marki koreańskie, że ten rynek i ten torcik trochę się zaczyna w tym wszystkim kurczyć, więc widać, że na pewno jest tutaj pewnego rodzaju zaskoczenie. Czy ta różnica jest aż, ta, aż tak duża? Pewnie nie, no ale na tyle zauważalna, że klientów są w stanie przyciągnąć. Jakość, spasowanie tworzywa, nie chcę tutaj ujednolicać tego wszystkiego, ale patrząc na te pierwsze kilkanaście pozycji, jeżeli chodzi o statystyki Samaru o sprzedaż, uważam, że te marki mają czym się obronić. Niejednokrotnie wsiadając do nich, spasowanie, jakość tworzywa są na naprawdę dobrym poziomie. Nie powiem, że bardzo dobrym, ale też mamy tutaj wyznacznik ceny.
Na pewno technologicznie te auta nie jedną markę są w stanie wyprzedzić z tymi mega dużymi tabletami, zaawansowanymi funkcjami, gdzie nieraz za sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy mamy wentylowane, podgrzewane fotele, z tyłu kanapę podgrzewaną, duży tablet, gdzie mamy mnóstwo funkcji z podgrzewaną kierownicą. Widać, że dla wielu ludzi jest to bardzo znaczące. siedem lat lub sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jeżeli chodzi o gwarancję, no jest to argument, bo w sporej części marek, jak chociażby Mercedesie, mamy standardowe dwa lata. Chcesz przedłużyć sobie o kolejne dwa lata, dopłać pięć siedem tysięcy, w zależności od modelu będziesz mógł sobie przedłużyć taką gwarancję, więc tutaj uważam, że europejskie marki, japońskie czy koreańskie, powinni mocniej się w tym wszystkim otworzyć na rynku. Brak z dostępem części, czy chociażby części zamiennych. No wiadomo, te marki wchodzą, nie jest to łatwe, ale wydaje mi się, że mimo, że one mówią, że owszem, tych części tutaj nie ma bez większego problemu, jeżeli chodzi o dostęp, pewnie jeżeli chodzi o jakieś newralgiczne elementy, chociażby związane z elementami blacharskimi, pokolizyjnymi, pewnie nie będzie to tak łatwe. Ja nie tak dawno wam temu też nagrywałem, gdy mój znajomy nowym Typerem w zeszłym roku w kwietniu miał kolizję, to w sumie zderzak dostał w październiku chyba, parę miesięcy trzeba było w tym wszystkim poczekać, ale tak, mam świadomość, że z zamiennikami na pewno zbyt szybko niektórzy nie wejdą na rynek, czy chociaż z niektórymi częściami zamiennymi może być problem. Utrata wartości, no tutaj spektakularne będą w tym wszystkim pierwsze trzy cztery lata, jak zobaczymy, ile tych aut się sprzedaje, bo te modele i te marki, które nie będą się sprzedawały, uważam, że utrata wartości będzie bardzo, ale to bardzo duża i, nie, i niejednokrotnie niewspółmierna do tego, o ile taniej się kupiło auto względem konkurencji i na to należy też w tym wszystkim zwracać uwagę. Więc tak, zapewne auta chińskie są swojego rodzaju konkurencją, tak, Chińczycy wchodzą z bardzo dużymi pieniędzmi do Europy, tak, Chińczycy mają ograniczenia, jeżeli chodzi o cła karne, bo tutaj Polska też za tym głosowała. Tak, Chińczycy będą w Europie stawiali fabryki, żeby te cła omijać, więc furtek jest tutaj w tym wszystkim dużo. W ogóle dajcie znać, jak wy zapatrujecie się na chińskie marki w Polsce. Jej, w ostatnim czasie to się tylko ciągle o tym mówi, że od trzech miesięcy do pięciu lat to już teraz w tej chwili można dostać za wszystko, za wyjechanie na ulicę, że lada dzień będą dotacje unijne na tworzenie nowych ośrodków penitencjarnych, bo będzie ich w tym momencie brakowało. Coś w tym jest. Gdy tak z góry spojrzymy na te zapisy, tym bardziej wiemy o tym, że presja jest bardzo duża celem wprowadzania tych przepisów, bo już są po pierwszych czytaniach. Niektórzy mówią, że będzie to pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego, ja obstawiam, że raczej będzie to drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego względem tego, jaka będzie presja pośród tych przepisów. Dzisiaj odkładamy te drifty, odkładamy te wyścigi, skupmy się tylko i wyłącznie o przekroczeniu, no dużym przekroczeniu prędkości na drogach szybkiego ruchu, tak zwanym przekroczeniu o pięćdziesiąt procent. Czyli w założeniu można powiedzieć, że jeżeli ktoś będzie jechał autostradą, gdzie mamy ograniczenie sto czterdzieści kilometrów na godzinę z prędkością dwieście jedenaście, już ma od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności, drogą ekspresową, gdzie ma ograniczenie sto dwadzieścia, będzie jechał sto osiemdziesiąt jeden, już ma od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. No i często w mediach pojawia się zapis, że w sumie na ekspresówce to wystarczy jechać sto pięćdziesiąt jeden.
żeby dostać od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności, ale to tylko i wyłącznie chodzi o jeden przypadek. Droga jednojezdniowa, bo tam wtedy z automatu mamy ograniczenie ze stu dwudziestu do stu kilometrów na godzinę zniesione i też zwróćmy uwagę na jedno, że bardzo często na autostradach też występują ograniczenia sto dziesięć czy chociażby osiemdziesiąt, jak na przykładzie autostrady A jeden w okolicach Pyrzowic, wiecie, ten magiczny roller coaster, więc tam też jest to zupełnie inaczej przeliczane. Tylko od razu uspokajam, bo tam wchodzi bardzo ważny parametr, stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym i te dwie rzeczy muszą nastąpić razem. Więc teoretycznie, jeżeli ktoś jedzie sam, no to raczej do więzienia nie trafi, będzie tutaj przez policjantów ganiany zarówno punktami, jak i mandatami. Natomiast czy zagrożeniem będzie, jeżeli chociaż na drodze pojawi się jedno auto, będziemy je mijali z dużą prędkością? To zależy, jak policjant będzie to interpretował. I tutaj jest swojego rodzaju furtka, bo każda sytuacja bardzo dużej różnicy prędkości może być tak zwanym stworzeniem zagrożenia, co za tym idzie, e, może być to w ten sposób punktowane. Czy wszystkie osoby w ten sposób będą punktowane? No umówmy się szczerze, dziennie takich wykroczeń są setki i podejrzewam, żeby służba więzienna tego wszystkiego nie udźwignęła, więc prawdopodobnie w niedługim czasie przy kolejnym czytaniu będą pojawiały się aktualizacje, więc ja też tu gwiazdkę zapalam. W żadnym wypadku nie chcę bronić kierowców, którzy jeżdżą z bardzo dużą nadmierną prędkością, bo ten przypadek też dotyczy dróg pozamiejskich, czyli z ograniczeniami siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt, czyli też to podwójne przekroczenie, znaczy podwójne o pięćdziesiąt procent w tym wszystkim, więc na razie poczekajmy jakby na wykładnię tych przepisów, bo na chwilę obecną to byśmy mieli jedno wielkie polskie więzienie i pewnie będzie taka aktualizacja w niedługim czasie. Dam Wam też znać. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!